Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie po dłuższej przerwie spowodowanej wakacjami. Jak wiadomo, hobby hobby, ale czasami też trzeba od wszystkiego odpocząć. Ja przyznam się szczerze, pod koniec wiosny już miałem po prostu troszeczkę dość towarzystwa, troszeczkę dość YouTube i tak troszeczkę potrzebowałem się tego odpoczynku, żeby się wyłączyć, żeby nabrać dystansu do wszystkiego. Przez wakacje miałem przyjemność spotkać się z jednym ze swoich widzów. Siema Wojtuś. Naprawdę fajna rzecz, że dzięki temu kanałowi, że dzięki temu, że go prowadzę, miałem okazję poznać się tak fajnych ludzi, jakim jest właśnie wspomniany Wojtek oraz jego żona. W międzyczasie w pracy pojawił się kooperant, jak się okazało, też jest widzem mojego kanału. Naprawdę byłem wtedy mega, mega zaskoczony, że no nie spodziewałem się po prostu, że przyjedzie do mnie do pracy ktoś, kto, <laughs> kto ogląda mój kanał. Po prostu gościu się tak wpatrywał we mnie, wpatrywał za chwilę. Epoka akwariowa. No po prostu szczęka mi opadła, fakt faktem, wtedy miałem mętlik w głowie związany z innymi rzeczami, ale później w domu, jak tak do mnie to doszło, to powiem wam, że takie, no fajna, fajna sprawa. Ja powiem wam jeszcze przy okazji inną historię. Swego czasu raz dzwonię na numer alarmowy. Nieważne jaka to była sytuacja, w każdym razie dzwonię na numer alarmowy, tam wiadomo, trzeba się przedstawić, imię, nazwisko, podaje się adres. A tutaj w słuchawce słyszę: epoka akwariowa? To ty? <laughs> Myślałem przez chwilę, że jestem w ukrytej kamerze, bo, bo po prostu tutaj dzwonię w jednej sprawie na numer alarmowy. To nie był jakiś tam numer, tylko po prostu numer alarmowy dziewięć dziewięć, a tutaj kurczę ktoś się mnie pyta, czy jestem epoka akwariowa. No po prostu, no szok. Tak czy inaczej, te trzy sytuacje po prostu um, dały mi tak do, do myślenia, po prostu, że chciałbym nagrywać filmiki, bo lubię to robić. E, chciałbym e, nadal dzielić się z wami swoimi doświadczeniami, swoimi spostrzeżeniami, tylko chciałbym to robić po swojemu. A co to znaczy po mojemu? Ano to, że nadal będę takim akwarystycznym Januszem, mocno wyśmiewanym, dla którego nie liczy się, że, że czy ma drogie podłoże, czy ma jakąś firmową belkę, tylko dla którego liczy się to, jakie ma akwarium, co w tym akwarium jest, jakiej jakości i czy to wszystko współgra ze sobą. Ja zawsze uważałem, że tańszymi środkami można Takie same rzeczy osiągnąć w akwarystyce, jak i tymi z najwyższej, z najdroższej półki. Dlatego, mimo że to akwarium nie wygląda najgorzej, to nadal kusi mnie powrót do ziemi ogrodowej, która, która naprawdę jest moim zdaniem najlepszym substratem. Fakt faktem, moje zdanie jest w tej chwili nieobiektywne, bo, bo nigdy nie miałem markowego podłoża i przyznam się szczerze, pewnie to moje zdanie nigdy nie będzie obiektywne, bo nigdy takiego podłoża nie będę miał. Skoro na jałowym podłożu akwarium daje radę, skoro na ziemi ogrodowej akwarium daje radę, no to, to po co kombinować, po co szukać dalej? No ale tak się przyjęło, że firmy muszą na czymś zarabiać, a, a ludzie po prostu może się lepiej czują psychicznie, jak wydadzą troszeczkę grosza na coś. No nie wiem, ja będę w każdym razie po swojemu e, prowadził akwaria, e, będę to pokazywał. E, kusi mnie też właśnie pokazać Wam, e, że na chińskich diodach z AliExpress e, belki, jak się zrobi, też działają, że nie muszą być e, zagranicz-, zagraniczne diody, że wystarczą chińskie diody. Dlatego zdaję sobie sprawę, że wielu osobom to, co, co chcę pokazywać, to, co mówię, może się nie spodobać, ale myślę, że jakieś grono odbiorców znajdę i właśnie dla tego grona warto, warto być sobą, warto nagrywać takie filmiki, jakie samemu by się chciało oglądać. Dlatego zapraszam Was na nadchodzący sezon epoki akwariowej. Na pewno będę się starał dzielić z Wami wszystkim rzetelnie, przedstawiać Wam prawdę, jaką jest, tak czasami troszeczkę nie po myśli większości osób, no ale to już trudno. Jak się będzie podobało, to fajnie, jeśli nie, to nie. W każdym razie chcę, żeby to był taki kanał, który, który sam bym chciał oglądać, żeby po prostu chcę robić takie filmiki, które sam szukam, których sam szukam, które sam bym chciał oglądać na, na polskim YouTube akwarystycznym, a których mi brakuje. A jeśli ich mi brakuje, to muszę po prostu je nagrać, zrobić samemu. Tak więc zapraszam wszystkich na nadchodzący sezon epoki akwariowej. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć akwaryści.